Zakończyła się pierwsza połowa meczu Izrael-Polska. Myślę, że zgodzicie się ze mną, była to naprawdę bardzo dobra pierwsza połowa, jaką rozegraliśmy, grając z Izraelem. Dobrze wprowadzili się nowi zawodnicy. Myślę, że ta pierwsza połowa też pokazała to, że nie ma zawodników niezastąpionych. Brak Lewandowskiego czy Grosickiego tak naprawdę nie jest widoczny. Myślę, że młodzi zawodnicy i zmiennicy pokazali, że potrafią grać w piłkę i mają ambicje i myślę, że też chcą udowodnić trenerowi, że są dobrymi zawodnikami. Myślę, że też dobrą robotę robią zawodnicy doświadczeni, tak jak Krychowiak czy, czy Zieliński. Bardzo dobra postawa w środku pola też Bielika. Bardzo dobra gra Frankowskiego, Szymańskiego. Myślę, że no, ręce składają się do oklask, choć nie chcę obrastać w piórka, natomiast naprawdę patrząc na y, to zestawienie pierwszej jedenastki przed rozpoczęciem meczu, można było mieć wiele, wiele wątpliwości czy zarzutów wobec, wobec Jerzego Brzęczka. Natomiast trener, trener potwierdził, że wie co robi, wie na co może liczyć, jeśli chodzi o tych zawodników i cieszę się, że daje szansę pograć młodym zawodnikom, bo ta pierwsza połowa dla niego to będzie też bardzo dobry materiał na to, w jaki sposób na kolejne mecze zestawić pierwszą jedenastkę. Myślę, że ta pierwsza połowa też jest takim dobrym sprawdzianem dla, dla tych, co cały czas pukają do tej kadry i myślę, że obecni zawodnicy, którzy rozpoczęli ten dzisiejszy mecz, spokojnie sobie to, to, to miejsce w kadrze wypracują. Więc pozdrawiam wszystkich, życzę udanej oglądania drugiej połowy, owocnej połowy. Mam nadzieję, że wygramy ten mecz. Jak będzie, zobaczymy. Natomiast to, co widzieliśmy w pierwszej połowie, na pewno motywuje nas do tego, żebyśmy również tą drugą połowę obejrzeli. Życzę udanego, miłego oglądania, wiele emocji i, i do boju Polsko. Pozdrawiam.